A S M R to zjawisko przyjemnego mrowienia wywołanego odpowiednim bodźcem wizualnym, dźwiękowym, zapachowym lub dotykowym. To popularne od kilku lat na YouTubie zjawisko nie ominęło także gier na Androida. Miałem okazję zagrać w tego rodzaju gry, a ostatnio sięgnąłem po A S M R Studio trzy D. Jest to gra A S M R pełną gębą, która już od pierwszych poziomów pokazuje graczowi, ile ma do zaoferowania. W grze dostępnych jest kilkanaście różnych typów poziomów, które pozwolą nam na ukojenie nerwów. Będziemy w nich mogli wyżyć się na przeróżnych przedmiotach, szatkując je, miażdżąc, malując oraz dając je komuś do zjedzenia? Tak, do zjedzenia. Na szczęście oprócz tak brutalnych metod gra pozwoli nam także na pokojowe rozładowanie naszych emocji. Oprócz wspomnianego malowania będziemy mogli także wydłubywać pestki, bopać folią bąbelkową czy zakręcić spinnerem. I to wszystko okraszone jest kolorową oprawą oraz niby kojącymi dźwiękami. Niby, no bo to czy koją, to już chyba sprawa indywidualna. Na tym niestety kończą się zalety tej produkcji. Pierwszą i to dość poważną wadą, która bardzo szybko daje o sobie znać, jest nadmiar reklam. Dosłownie co dwa poziomy, których ogranie zajmuje kilka, no góra kilkanaście sekund, zmuszeni jesteśmy obejrzeć trzydziestosekundową reklamę. Ja wiem, że można wyłączyć internet w telefonie, ale sama idea tak częstych reklam jest po prostu irytująca. Szczególnie, że gra w swym założeniu powinna pomóc nam się zrelaksować, a nie pogłębiać irytację. Niewiele później okazuje się też, że różnorodność minigierek oraz przedmiotów, za pomocą których mamy się odstresować, jest mocno złudna. Po zaledwie około pięćdziesięciu poziomach, czyli jakichś dziesięciu minutach zabawy, każda wykonywana przez nas czynność oraz z użytych przedmiotów zaczynają się powtarzać. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ważniejsze od samej gry są uczucia, jakie ma ona wywoływać. Uczucie ulgi i odstresowania. Jednak jako gracz jest to dla mnie oznaka, że odkryłem wszystko, co gra ma dla mnie do zaoferowania i czas przesiąść się na inną. Nie pomaga tutaj też sterowanie. Momentami brakuje płynności, a innym razem trzeba przesunąć palcem po ekranie kilka, kilkanaście razy, aby dana czynność została zaliczona. Najbardziej irytujące były problemy z wydłubywaniem nasion oraz pestek. W tych zadaniach często musiałem przesuwać palcem po ekranie losowo, licząc, że po prostu uda mi się wydłubać wszystkie pestki, co powinien w tej chwili obrazować filmik. Paradoksalnie w tej grze irytowało mnie więcej rzeczy niż uspokajało, w tym również założenie jednej z minigierek polegającej na pomalowaniu na biało okrągłego, bodaj drewnianego klocka. Gra potrafiła informować o wykonaniu zadania na sto procent, nawet gdy widoczne były pominięte miejsca, co mnie osobiście mocno raziło. Jako grę ciężko jest mi to komukolwiek polecić. Nie wydaje mi się też, aby taka gra A S M R miała komukolwiek pomóc się zrelaksować, choć jest to na pewno kwestia indywidualna. Na ten moment z mojej strony będzie to wszystko. Dzięki za uwagę, cześć i do usłyszenia.